Co? To zwykłe galaretki? Ha! Wpadłam na pomysł. Wezmę szmaragdowy kamień i zamienię zwykły deser w kolorowy. Zaczynamy. Dobra, jeszcze tylko trochę docisnąć. Tak, dobrze. Mmm, jaka pyszna i jak się ciągnie. Bardzo mi smakuje. Normalnie nie mogę przestać jeść, ale pychota. Hmm, nieźle to wymyśliła. Patrz na nią. Hej, Sheila, wszystko okej? Tak, y, chyba potrzebujemy lusterka. Jak ty wyglądasz? Spójrz na siebie. Proszę bardzo. O rany! Jestem cała brudna. Dobra, lokaju, szybko do mnie. Y, tak, słucham. Zabierz to natychmiast. No dalej. Szybko. Ogarnij to. Tak lepiej. No dobrze. Masz tu napiwek. Możesz iść. Dziękuję.
Um.
Dobra, teraz moja kolej. Spróbuję. Wow. O rany. Tak, tak. Wiem, wygląda przepysznie. Próbujemy? Mmm, smakuje mi. O rany, co za smak. O, wiem jak to udoskonalić. <laughs> Pomoże mi w tym patyczek. I Mentos. Lokaju, chodź tutaj. Ochłodź moją galaretkę. No dalej. Idealnie. Mam loda, wow. Próbujemy? Ale pyszne. Super, smakuje genialnie. Yy, chcesz napiwek?
Um.
Łap loda i papa. Pa. Teraz ja. Turkusowa galaretka. Po prostu palce lizać. I jak się ciągnie, patrzcie. I jest taka pyszna. Rewelacja. Nie mogę się powstrzymać. Jeszcze, jeszcze. O tak. Zjadłam prawie cały słoik. O, pycha. O rany, ale świeci. Potrzebujemy okularów. Wow, twoje zęby się błyszczą. Fajnie, prawda? Co jest? Oślepiło mnie. O, spadam. O, Cześć, przystojniaku! Wow! Cześć wszystkim! Cześć! Jesteś taki przystojny! Tak, tak, ojej, co? Muszę lecieć! O! Sheila! Nie wiem, co się stało. Diamentowy makaron. Co może być lepszego? Gdzie moje pałeczki? Świetnie. A ja mam rubinowy. Y, tylko że ostry. Jak to jeść? Mój jest szmaragdowy, ale z brokułami. Nawet nie chcę tego próbować. A mi się poszczęściło, dziewczyny. Zacznę pierwsza. Próbujemy.
Mm.
Mmm. Ale to jest pyszne. Smakuje mi. Ojej, co się ze mną dzieje? Zimno! A, to efekt mrożenia. Dobra. Mam pomysł. Lokaju do mnie. Tak, z kocem będzie lepiej. Dziękuję. I teraz można jeść dalej. Tak. Jeszcze troszkę. I jeszcze. Mmm, prawie wszystko zjadłam. I już mi prawie nie zimno. Ha, pomachaj do kamery. Spójrz na siebie. To nie jest śmieszne. Teraz twoja kolej. Och, no tak, próbujemy. Wezmę mały kawałek. Tak, y, boję się. O, ojej. Y, zaraz się spalę. A, o rany! Ogień! Jest mi cieplej. Super. To co, zrobimy sobie selfie? No dawaj. No cóż, teraz moja kolej. Brokuły. Dobra, chodź tu. Syrop jabłkowy. Idealnie. Pierwszy kęs. Próbujemy. Fuj, to okropne. Szybko, pomóż mi. Dobra, brokuły, jabłko. Brokuły, jabłko. Hmm. Brokuły. Brokuły. A gdzie? Ojej, co? Skończył się. Zaraz zwymiotuję. O rany. Ojej. Ups, przepraszam. <laughs> Ale masakra. Odchodzę.
Ale piękny. Dziewczyny, mogę być pierwsza? No dobra. Torciku, chodź tutaj. Wygląda tak apetycznie. Mmm. Spróbujmy. Ale pyszny. Wspaniały. Przepyszny. A w środku są rubiny. No dobra. Próbujemy. Ojej, moje zęby. Co robić? Yy... Na pomoc, dziewczyny! Co ja narobiłam? Niech ktoś mi pomoże! Moje zęby! Nie mam zębów! Super! Pomóż mi! Ojej, dziewczyny! Jak to się stało? Zaraz wszystko naprawimy. Tak, sztuczna szczęka. Bierzemy. Świetnie. Ojej, ktoś tu był? Oj, zdawało mi się. Szybciej, szybciej. No dalej. O, o, super. Ojej, a co to jest? Jakaś dziwna... Y, y... Chwileczkę. Gdzie on poszedł? No dobra. Teraz moja kolej. Spróbujmy. Super.
Um.
Ale kamieni jeść nie będę. Mmm, torcik jest po prostu magiczny. Smakuje mi, ale pycha. A z diamentów zrobię sobie koronę. Ale fajnie. I piękny naszyjnik. Jakie piękne! Cudowne! A teraz ja spróbuję tortu. Wow, jaki piękny! Spróbujemy kawałeczek. Mmm, jest przepyszny. Bardzo mi smakuje. Pychotka. Rubiny są cudowne. Jestem piękna. O, jakie klejnoty! Bierzemy, póki nikt nie widzi. Jakie cudowne rubiny. Aha, halo. Nic nie widzą. <laughs> Rewelka. Ojej! Hejka, twoja biżuteria bardzo mi się podoba. Co? Gdzie nasze klejnoty? Wszystko nam skradziono. Co teraz? Mam go! To ten złodziej! I mamy wszystkie wasze klejnoty. Hurra! Dziękujemy ci, ale ulga. Pozbądź się go. Wynocha stąd. I żebym cię tu więcej nie widział.
Jeśli spodobało Ci się nasze wideo, to koniecznie daj nam lajka i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!